Siemka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim piątym poradniczku serii ciekawostki o Minecraft, a więc zapraszam do oglądania. Jeśli położymy się spać i w pobliżu naszego łóżka będą pochodnie, to płomień będzie skierowany w naszą stronę. Nie wiem, czy mi się to teraz uda. O, teraz się tak kierują, tak jak widać. O, tak po boku, czyli tak jakby po prostu to ma wpływ na właśnie nasze łóżko. Jakbyśmy byli gdzie indziej, to po prostu by się gdzie indziej kierowały, nawet w bok, do góry, za siebie. Jeśli postawimy na TNT kowadła, to się nic się nie stanie. Ja tu przygotowałam coś takiego. Puf. Jak widać, nic się nie stało. A teraz sztuczka, jak zaoszczędzić 4 sztabki żelaza i 1 czerwony proszek na kompas. Nie musimy robić kompasu. Wystarczy, że ułożymy w crafting table ten wzór kompasu i on i tak będzie pokazywać miejsce naszego spawnu, więc ciekawostka, będziemy mogli zaoszczędzać materiały. Stawiać sobie crafting table co jakiś czas i gotowe. A teraz super ciekawostka. Diamenty występują częściej niż dynie. Więc jeśli macie dużo dyń, to znaczy, że macie więcej diamentów. To byłoby na tyle w tym odcinku ciekawostek. Jeśli film Ci się spodobał, to nie zapomnij go ocenić, skomentować, dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał.